W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Święto dzisiejsze jest pamiątką nadania Najświętszej Maryi Panny imienia. Maria znaczy po hebrajsku Pani, Domina. Istotnie jej godność macierzyństwa Syna Bożego daje jej słusznie tytuł Pani całego Wszechświata. To też do jej oblicza prosić będą wszyscy możni tego świata. Święto dzisiejsze weszło do liturgii, by podziękować Bogu przez Maryję za zwycięstwo króla Jana Sobieskiego nad Turkami pod Wiedniem 1683 roku. Czcigodni wierni, mamy tytuł ufać i z tej ufności nie odchodzić. Udawanie się króla Jana III Sobieskiego pod Wiedeń, a to nie jest terytorium Polski, miało znamiona wojny sprawiedliwej. I te warunki wojny sprawiedliwej należałoby przedstawić. Tym bardziej, że zwycięstwo, które za łaską Bożą zostało dokonane, zopieczętowane tym listem posłanym przez króla do papieża, po zwycięstwie przybyłem, zobaczyłem, Bóg zwyciężył, jako odniesienie do słów ze starożytności cesarza rzymskiego, który konkludował: zwyciężyłem. Tutaj król Jan III Sobieski nie przypisuje zwycięstwa sobie. Zwycięstwo widzi w Bogu. Bóg dał łaskę. Bez tej łaski nie byłoby zwycięstwa. Wojna sprawiedliwa, która pozwalała królowi ruszać w obronie całego świata chrześcijańskiego.
Na tej drodze król służył do trzech mszy przed rozpoczęciem bitwy w nocy. Z wojskiem szli kapelani. Wtedy jeszcze rycerze, nie żołnierze, spowiadali się. Król miał dla żołnierzy, że jeżeli oddadzą życie na godny sposób za sprawę Boga, sprawę wiary, sprawę ojczyzny, mogą być o swoje zbawienie spokojni. A jednak jak badać historię każdej takiej wojny, wojny sprawiedliwej, to gdzieś na jej obrzeżach, bliższych, dalszych, znajdą się konkretne osoby, ludzie, którzy sobie dobrze użyli. Czy to sobie wcześniej dali w czuba, czy nie dali, czy ze smutku, czy na znak radości. Wojna to jest krew, to są branki, to jest hulaj dusza, piekła nie ma, albo czas krótki, bo za chwilę pomrzemy. I nie możesz tego wykluczyć w tej wojnie też. To, co zbudowane na kanwie opowieści, etosu Wiktorii Wiedeńskiej i to, co działo się w konkretnych sytuacjach, konkretnych rycerzy. Przed, w czasie i po, jako całość. Jeśli to wojna sprawiedliwa, tak nam trzeba wierzyć, to trzeba dzisiaj, jako katolicy, stwierdzając, że Kościół został podbity i podmieniony, ruszać na podobną sprawiedliwą wojnę. Mieć w świadomości, że po soborowie zwycięży się wojną. Sprawiedliwą wojną. Pytanie, gdzie ten przywódca, który nas zawoła? Gdzie ci przywódcy, jako odpowiedź podaje. Nie myślałem, że ci młodzi ludzie z tego, co to jest, okiem tradycjonalisty, mają tak wyprane ze zdrowego rozsądku rozumy i taką ignorancją się cieszą religijną, bo podają już, że prezydent przywróci mszę, Nawrocki w Polsce, w rycie rzymskim, w nagłówkach piszą takie rzeczy odnośnie tego, co tam ten Cenckiewicz pogadał. Już mu nie pamiętają, jakie brednie wobec pana Brauna wypowiadał. Już nie chcą mu tego pamiętać.
I wskazują na wielkiego obrońcę tradycji, kardynała Burke, który gdzieś tam w październiku ma w Bazylice Świętego Piotra odprawić mszę świętą w rycie rzymskim, że to powrót mszy do Kościoła. O arcybiskupie Carlo Maria Vigano nawet się nie zająkną. Albo nie czytają, nie wiedzą, nie słuchają, albo nie chcą wiedzieć. Nie chcą wiedzieć. Więc takich ojców sukcesu zawsze się znajdzie wielu. Tak jak dla Wiktorii Wiedeńskiej jest na pewno król, to co robił, ale nie umiesz zaręczyć i nie możesz zaręczyć, czy w ramach tej batalii nie było żołnierzy, którzy się mścili, którzy łupili oczy, gwałcili kobiety. Te rzeczy się działy, musiały się dziać. Więc my, którzy wiemy, że po soborowie, jako większe zagrożenie, sobór po soborowie, niż Turek dla Kościoła, bo Turek nie miał żadnej możliwości, mógł co najwyżej nas zagrabić, zgwałcić, zabić kobiety, w jasyr dzieci poprowadzić. Natomiast nie miał możliwości zwieść nas do swojej wiary. Turek, który tutaj szedł, nie miał mocy uczynić z nas, znaczy muzułmanów mógł nas z nas uczynić, ale nie miał możliwości przekształcenia Kościoła bez poddania się Kościoła. Więc do tych elementów koniecznych do podjęcia wojny sprawiedliwej jest jakaś świadomość. Ano jak do tej wojny dochodzi? Że Kościół jest zaatakowany przez hierarchów kościelnych, przez pasterzy, którzy spełniają właściwie niczym się nie różnią od polityków. Mają dwie twarze albo pięć. Mają słowa na tę okazję, na tamtą okazję. Kiedy trzeba, mają milczenie. Kiedy się trzeba schować, to się chowają do mysiej dziury, powiem pewnym obrazem. W każdym razie te dwa ważne elementy, że Pan Bóg że sobór jest soborem złych pasterzy. To jest jako pierwszy. A drugi, że Pan Bóg jak nie ma jak ludzi ukarać za ich grzechy, to karze ich złymi pasterzami. I jeżeli chcemy wojnę obronną podejmować, wojnę sprawiedliwą, bo nie, źle mówię o wojnę obronną, Sobieski jest pod Wiedniem, a to nie jest terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Jeżeli można podejmować wojnę sprawiedliwą jako wojnę uprzedzającą i daleko, to w przypadku wojny z soborem, z posoborowiem można stosować te same strategie. Ale jakie muszą nam przyświecać? Najważniejsze.
Że jest to walka o świętość. Naszą, twoją, jako wiernego, kapłanów, kapłana o świętość. Że to jest ten oręż, to jest ta metoda, to jest ta strategia, która się musi realizować, dlatego za każdym razem cię w jakiś sposób boli i powinno boleć i nie musisz się bać, jak to zauważysz, że cię boli, jak tacy ludzie, którzy przekazują wiele prawdziwych, dobrych, znaczy dobrych w znaczeniu prawdziwych informacji, ci tam ten cały Ludwik i ta pani, ta jego taka prymuska żona, a tu ci taki sprzedają taki smród, to patrzysz na nich, wyście głupi są? No ale posłuchaj wywiadu pana Brauna z taką jakąś tam małą dziewczynką, Patrycją. Widzieliście coś takiego? Się zastanawiam, po co rozmawia z tą kobietą, przedstawiciel młodego pokolenia. Dziewczynka ma z 10, 12, a nie do 5 klasy chodzi. To ile będzie miała lat? I pół godziny rozmawia z panem Braunem. Pan Braun całkiem poważnie, nawet tak by w niej widział swoje dzieci. Jeszcze chyba w tym wieku nie ma. Odpowiada i na pytania. Ta przedstawiciel młodego pokolenia wiedzę ma jakąś tam pozbieraną, ale głupia jak but, do tego nie umie uszanować starszych ludzi, bo redaktorką jest, dziennikarką jest, ma tutaj kajecik i zadaje panu Braunowi pytania. Pytasz, po co mu te rzeczy? No polityk musi się sprzedawać, na ten sposób też. Musi, nie musi, ale robi to, jakąś rację widocznie znajduje. Istotne jest dla ciebie, jeśli chcesz podjąć zmaganie z Soborem Watykańskim II dla doprowadzenia do jak młodzi ludzie gdzieś palą Biblię i się tym chełpią w mediach, no to nie bójmy się, że to, co tutaj jest niegodziwością, jest jakimś, no jak rozpoznają Kościół, tak jak jest po soborowiu i dochodzą do takiego kroku, no to nie możemy tego związku, że Boga się widzi poprzez pryzmat Kościoła, jeśli widzą Boga poprzez pryzmat posoborowia, to być może taki wniosek jest na pewien sposób do zrozumienia. Ale tym bardziej, kiedy przyjdzie nam ten przecież akt spalenia dokumentów soborowych, to jest tylko, że tak powiem, to jest zewnętrzny znak. O co chodzi tutaj? No, to, co wczoraj mówiłem, to nie jest tak, że że ksiądz Szymczak, czy któryś tam jak się przed tabernakulum nie klękają, to dlatego, że się naczytali ze 100 razy wprowadzenia do mszału, tego jeszcze z wydania 69 do 70, gdzie tam nie ma o transubstancjacji, nie ma o żywej obecności Pana Jezusa i tak się tym przyjęli, że już dla nich Pan Jezus nic nie znaczy i przechodzą. Nie, to jest wspólna część ich bezbożności z bezbożnością ludu, dziennikarzy i innych. Więc dla nas jest, że my musimy wzrastać w świętości. W świętości, która nie dopuszcza brudu. Jeżeli brud grzechu, brud błędu jest, to się go odrzuca, to się go nigdy nie hołubi, to się go nigdy nie broni, to się go nigdy nie usprawiedliwia, po prostu się odrzuca, żałuje i podejmuje drogę ku. No więc z dzisiejszego święta jest do powiedzenia, że w tym zmaganiu o świętość Twoją jako świeckiego, moją jako kapłana, pod imieniem Jezusa, pod imieniem Matki Najświętszej zawsze zwyciężysz. Zwyciężysz grzech i błąd i sprzeciwisz im się na taki sposób, jaki domaga się stawanie po stronie Boga, że nie ma tego smrodu, tych odpadów w rozumieniu właśnie, że tu król idzie, walczy za Boga, honor, ojczyznę, a jakiś rycerz idzie i walczy, żeby złupić, żeby zgwałcić, żeby banki były. Albo później, żeby w czubie można było, mogło być i pić, i używać, bo radość zwycięstwa albo gorycz porażki. W imię Matki Najświętszej, wzywając jej imienia, wzywając jej pomocy i idąc drogą, którą nam Pan Jezus wyznacza, zmagając się o własną świętość każdego dnia, zwyciężymy straszne owoce spustoszenia dokonanego przez złych pasterzy ze względu na Sobór Watykański II i posoborowy. I to jest nasza droga. Dlatego jej sprzyja ciche miejsce na uboczu, niewielu wiernych, modlitwa różańcowa i najważniejsze każdego dnia Najświętsza ofiara mszy świętej.
w której Kościół cały, ty wraz z Kościołem Pana Boga uwielbiasz, Panu Bogu dziękujesz, Pana Boga prosisz o przebłaganie za niezliczone grzechy swoje i swoich bliźnich. I Pana Boga prosisz. O co Cię dzisiaj chcemy prosić, Panie Jezu? Mamy tytuł prosić, pamiętając na Wiktorię Wiedeńską, króla. Król zanim zwyciężył w polu, prowadząc huzarię, dowodząc, bo sam na koniu nie dowodził, to najpierw zwyciężył w sercu, zwyciężył w kaplicy, zwyciężył przed Bogiem, ugiął się przed Bogiem. Jeśli chciał prosić o to zwycięstwo i miał tytuł prosić o zwycięstwo dla swojego wojska, dla świata chrześcijańskiego, musiał stać w prawdzie przed Bogiem. O sobie i o wszystkim, co wokół. Tylko tak można Boga prosić. Nie można Boga prosić, Bogu mówiąc prawdę, a ludziom ściemniając. I odwrotnie. Mówiąc ludziom prawdę, a ściemniając Bogu. Boga można prosić, spodziewać się pomocy Bożej, kiedy jesteśmy w prawdzie, we wszystkim. Mamy obowiązek codziennie wzrastać w uświęceniu własnej duszy. Na ten sposób najbardziej przysłużymy się rozbiórce tego raka, który toczy dusze ludzkie, nas wierzących, sobór po soborowie, zamiana doktryny, liturgii, zamiana Kościoła. I to zmaganie o Kościół jako materialne miejsce składania Najświętszej Ofiary Mszy Świętej jest jakimś punktem centralnym tego zmagania. Bo miejscem składania Najświętszej Ofiary Mszy Świętej nie są katakumby, nie są domy prywatne wiernych, jest Kościół. Więc dobra wiadomość, jak wczoraj byliśmy się z Panem pomodlić pod kościołem, koło południa było, czy już później było? Nie, na południe byliśmy. To roboty szły na ten sposób, że nawet ktoś, kto słuchał, jak tam się modliliśmy, pytał mnie, jak tam wytrzymałem, bo tam taki hałas, bo ja go nawet nie słyszałem. Należy się cieszyć. Salezjanie, chcąc czy nie chcąc, wiedząc czy nie wiedząc, coś tam w kościele remontują, zbijają posadzkę, jest pewnie robiona ta izolacja jakoś domu, otynkowanie. Daj Boże, że to wszystko robią, przygotowując kościół pod składanie tam Najświętszej Ofiary Mszy Świętej, w rycie rzymskim i usprzątnięcie stamtąd posoborowego stołka, bluźnierstwa przeciw Bogu, stołu przeciw ołtarzowi. No i że to wszystko jak się dokona, to będą ci, którzy jakimś tam sumptem będą wiedzieć, coś nam powiedzą, bo my dopóki nie będziemy wiedzieć, że nie rozdają komunii tak jak to czynią, dopóki nie będziemy wiedzieć, że poczynili ekspiację za rozdawane komunie na stojąco i do rąk, to ja przynajmniej do tego miejsca, cokolwiek by tam nie zrobili, wchodzić nie będę. Z imieniem Pana Jezusa, z imieniem Matki Najświętszej, upraszając o pomoc Matkę Najświętszą, Najświętsze imię Matki Najświętszej, zwyciężymy nad wszystkimi naszymi grzechami, pokusami do grzechu wiodącymi. Zwyciężymy i pomożemy zwyciężyć grzech naszym bliźnim. Na ten sposób da się przywrócić struktury kościelne do struktury hierarchów wiernych do wiary katolickiej, która jeśli będzie, to Sobór Watykański, jego zgniłe owoce zostaną odrzucone przez tych, co trzeba i przez tych, jak trzeba. My nie wybiegajmy zanadto do przodu, jeżeli potem, czy zobowiązani jesteśmy brać informacje od jakichś tam różnych dziennikarzy, redaktorów, to miejmy też odwagę stwierdzać, w jakich rzeczach się mylą, w jakich rzeczach mówią głupoty albo robią głupoty, które nie mogą się Panu Bogu podobać, tak jak Panu Bogu nie mogło się podobać, że król walczy za Boga, honor i ojczyznę, a jakiś tam żołnierz, czy jacyś żołnierze idą, żeby sobie użyć. Pod imieniem Matki Najświętszej zgniłe owoce Soboru Watykańskiego II pokonamy, uświęcając własne dusze i przyczyniając się do uświęcenia dusz bliźnich, przez to, że chwałę Bożą na pierwszym miejscu będziemy mieć. Najświętsze imię Maryi, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
<clears throat> Na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.